Wi, jesteś bezpieczny.
Chwilowo tak. Coś ty kurwa odwalił.
Nie ma czasu na wyjaśnienia, musimy się spotkać.
Gdzie jesteś?
Pustostan przy Vine Street. Drugie piętro, mieszkanie 303. Zapukaj 4 razy. Pośpiesz się.
Prawie mnie zadeptali. Chyba mam połamane żebra.
W porządku? Wchodzimy na wizję. Noszą o strzelaninie na jednej z odświętnych platform, którą miała przemieszczać się Hanako Arasaka. W tej chwili nie jestem w stanie podać więcej szczegółów. Wciąż czekamy na oficjalny komunikat korporacji w tej sprawie. Sytuacja wydaje się załagodzić. Jeśli możecie.
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Zapytam raz jeszcze. Coś ty odjebał!
Środek nasenny. Próbowała uruchomić swój lokalizator. Nie miałem wyboru. Zaproponowałem jej herbatę.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej herbatę?
Tak, odmówiła. Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki. Może tobie się uda. Hanako-sama to człowiek, o którym mówiłem. Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Widziałem, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalony, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Jestem po prostu cholernie zdeterminowany. Mam w głowie wasz eksperymentalny biochip. Dzięki niemu przeżyłem postrzał. I przez niego teraz umieram. Jeden z waszych konstruktów nadpisuje się na mnie. I jeśli nie znajdę jakiegoś sposobu, źle się to skończy.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić jego każde słowo, jeśli tylko pomożesz mu z tym biochipem. Hanako-sama? Słyszałeś? Sprawdź to.
Mam złe przeczucia.
Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Uważaj.
Słyszę ich, są w korytarzu.
Co jest do cholery?
Nawet nie próbuj odpływać, nie teraz. Dalej, spierdalamy z miasta! Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel.
Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego. Powiem ci, kto tutaj nocuje. Pierdoleni przegrańcy.
Pierdoleni przegrańcy. A myślałem, że mamy przesrane, kiedy Takemura porwał Hanako.
To właśnie się dzieje, kiedy zaczynasz mieszać się w sprawy korporacji. Myślisz, że wdeptałeś w gówno, a tak naprawdę wpadłeś do szamba. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia. Nie mam zamiaru skończyć jak Takemura. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze. Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście. Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do Vi.
Nie podchodź do drzwi.
Śpisz? To pobudka!
Kto tam? Pytam, kto tam?
Nie będziemy tak rozmawiać. Proszę otworzyć.
Jestem uzbrojony, niczego nie próbuj.
Wreszcie. To na ścianie. To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę. Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalony,
Hanako Arasaka?
ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Jak mnie znalazłaś?
Chyba nie myślałeś, że wystarczy wyjechać z miasta. Takemura wspomniał o tym, że założył ci lokalizator. A nawet gdyby tego nie zrobił, kiedy Arasaka chce kogoś znaleźć, znajduje go.
Dziwka.
Szkoda, że nie uwierzyłaś mi wcześniej. Gdybyś to zrobiła, Takemura może nadal by żył.
Jeśli już przywołujesz jego imię, to pamiętaj, że zrobił wszystko, żeby doszło do tej rozmowy. Uszanujmy to.
Zgoda.
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jako więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów.
Zlokalizowałem waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście, jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłem od niego specyfikację biochipu, a na niej pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
O konstruktach wiem tyle, że jeden z nich mnie zabija. Nie wiem, w jaki sposób trafił na biochip i jak można go z niego usunąć.
Istnieje tylko jedna możliwość. Soul Killer, a raczej jego nowa, potężniejsza wersja. Musisz go zdobyć.
Ja? Przecież to technologia Arasaki.
Do której mój brat nie dopuszcza nawet najbliższych współpracowników. W tej kwestii mam związane ręce.
To wszystko, co mamy. Co teraz?
Teraz wyślę ci mój prywatny numer. Skontaktuj się ze mną, jeśli uda ci się dowiedzieć czegoś na temat Soul Killera. I tylko wtedy. Od tego momentu oboje musimy być bardzo ostrożni.
No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym się patrzę Arasaki.
Mamy to, czego chcieliśmy, a ty wymiękasz przed jednym proxy?
Pieprz się.
A ty pomyśl. Jeszcze wczoraj Hanako żyła w bezpiecznym świecie. A dzisiaj co jej zostało? Obce miasto, brat morderca i gówniany złodziej. Dlatego wysłała proxy, bo jest sama. I boi się jeszcze bardziej niż my.
Mhm. Klik.
Co? Jaki klik?
Właśnie zapięła ci smycz.